Hejka na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, co mam w plecaku. Ale te rzeczy, które ja już wam pokazywałam, ale ja dzisiaj albo jutro, bo wiecie, za dwa dni jest szkoła i mam nadzieję, że niektórzy cieszą się jak ja. Nie wiem czemu. Yy, ja sobie kupię nowy plecak. I kupię nie taki, tylko sobie kupię podobny, tylko że na boku będzie taki do ładowania słuchawek, telefonu i będzie bardzo fajne. O. Tak, wiecie, ten plecak ma dużo przegródek, jak to się inaczej mówi, ciężki, bo tam mam rzeczy, które zakopa. Ym, tu mam jedno takie, ym, nie wiem, jak mam inaczej to powiedzieć, ym, do śniadaniówek, do na kanapki. Tu ym, jest coś taka przegródka. Tu nic nie ma w tych dwóch. Jest trzecia przegródka. To tak wygląda. O, i tutaj jest trzecia, gdzie właśnie są rzeczy. A, tutaj mamy jeszcze na, na picie. Tutaj i na drugiej stronie. Tutaj. A tutaj jeszcze jest taki do zamknięcia. Nie pokazywałam wam. Tu jest takie do zamknięcia, to się tak robi. I jak macie picie, to można tutaj, tutaj tak zamknąć. I macie. Na drugiej stronie też to jest. Tutaj też jest. Odpinamy, wyciągamy i później zamykamy. Nie, nie trzeba tak robić. Dobra, pokażę wam rzeczy, które mam z tej ostatniej. Pierwsza rzecz jest piórnik. Taki też dzisiaj tutaj mogę powiedzieć trochę. Tam nic nie ma. Pokażę wam te rzeczy szkolne. Tu nic, tu, tu nic nie ma. I są bardzo fajne. Zaraz się widzimy. Już się tam. Musiałam mojemu bratu zrobić jedzenie. Później pokażę wam kolejną rzecz. Hmm, dobra, niech będzie to. Jest coś takiego, to jest zestaw geometryczny. Piszę tu geometry set, po angielsku to geometria. Mm, osiem sztuk chyba. Tu w środku jest guma, gumka, znaczy cyrkiel i linijki te rzeczy do przymierzania i tam jest chyba tam peluszka. Szybko się to otwiera, trzeba uważać. Kolor to, to jest kolorowe, bo widać różowy.
I haul do, do szkoły, bo mi się bardzo to spodobało, ten zestaw. Mama mi chciała zabrać linijki te fioletowe, ale mi, mi się bardzo spodobało tam. Tamto mi się też podobało, nie mogłam wziąć dwie, bo to był zestaw. Tylko to mi się bardzo podoba. Pokażę wam. Tu jest taki do otwierania i to jest tu dziurka i to trzeba tak, pokażę wam, jak się to otwiera, jakbyście to kupili i nie wiedzieli. Ym. <laughs> Tutaj do góry dajecie to. Trzymacie tutaj i tak do góry i macie. I tak. Ym, tu. <gasps> Spadło. Padł zestaw. Trzeba uważać. Tu macie to i tak. Na górze macie gumkę. Pokażę wam. <sighs> To jest gumka. W folii, bo tego się nie otworzyłam. I taka malutka. Kolejną rzecz na dole to jest temperówka. Taka też różowa. Lubię różowe, dlatego podobało się i malutka. Tylko kolejną rzecz tutaj to jest, mi się wydaje, że to cyrkiel, bo dawno nie używałam cyrkla i cyrkiel też tu jest różowy i tu czarny, ołówek i tu też jest różowy. To się tak robi, szpagat robi. I kolejna rzecz, nie będę tego wyciągać, to są linijki, te rzeczy. Linijkę mogę wyciągnąć, to jest linijka taka przezroczysta i mała, a tu są te rzeczy do geometrii, do zmiewania. Nie pamiętam, jak się te nazywają. E, teraz to trzeba... Trudno się od... E, daję tutaj linijkę. Dalej nie robiłam, co mam, co mam w plecaku. Ja sobie kupię nowy plecak, gdzie będą, gdzie nie ma będzie tych przegródek. Dobra, jak się to zamyka. To musicie tak do góry dać. To tak do przodu, tak? I szybko wciskacie. Chyba dobrze? To trzeba musi szczelić, słuchajcie. Tylko mi strzela czasami. O! Nie wiem, czy słyszeliście. A tu w środku jest to też coś takiego, co nie wiem, co to jest. Tu się tak robi. Nie wiem, co to jest. Kupię sobie taki plecak. Yy, inny kolor, że będzie to takie kolorowe. Że nie będzie taki, tylko żeby on będzie jeden, taki kolorowy, yy, jakby to było farbami. I tylko będzie ta przegródka, tylko ta. I tutaj na boku będzie ładowanie telefonu i słuchawek.
Tylko dzisiaj idziemy, może wam to nagram. Kolejną rzecz jest coś takiego. Ja słuchajcie, tylko to, to w środku to kupiłam. To to jest od kosmetyczki. Bo ja zaczynam, nie maluję się jak coś. Tylko sobie mam błyszczyk tylko, lakier i wszystko tego. Póki ja usiądę, bo mnie już nogi bolą. Ym, to tu w środku są tak, kredki i mazaki. Kredki to jak z mamą byłam. Nie będę wszystkich kredków pokazywać, bo będzie za bałagan, nie chcę bałaganić. Yy, to są kredki. Wyciągnęłam yy, zielony, szary, żółty i biały. Sobie to tak, żebyście wiedzieli. Nie malowałam ich, ich im tylko chyba trochę sprawdzić. Ładnie kolorują i są bardzo fajne. Yy, mazaki pokażę teraz. Mazaki są też fajne, tylko oni odbijają się na drugą stronę, tylko lepiej tymi mazakami nie malować yy, na lekcji. Albo jak chcecie, tylko będą wam odbijać się. Są takie. Ale powiem, jak koloruję na przykład takie cienkie ubrania czy coś. O, ktoś przyszedł, ja się widzimy zaraz. Ej, dobra, mój młodszy raz. Yy, kolejną rzecz to piórnik kolejny, tylko co mi się bardzo podoba. Jest taki. Będzie krótki odcinek jak coś. Taki z kotkami z firmy Los i w Biedronce. I jest bardzo fajny. Nie był drogi. osiemnaście złotych albo za darmo. E, jest to tak. Tutaj, tutaj uwaga teraz. Otwieram i tu są też. Powiem, co tu mam. E, tu mam y, długopisy. Czerwony, pieskowy, niebieski, czarny i taki, która pływa ten tusz tutaj. Nie widzicie. Tutaj pływa, który pokazywałam, spadł mi ołówek. Tu są tylko, tu są tylko zmazywalne, a to nie jest zmazywalne, tylko jeden. Tu można zmazywać ołówki, nie, yy, gumki, temperówki, takie rzeczy. No i linijki. Yy, jak się to, to tutaj otwiera się, tu macie? Yy, tutaj macie to. I tu się tak otwiera. Nie się tak otwiera. Tutaj też mamy taką przegródkę, tu są dwie ołówki i korektor. A tu są te takie cienkopisy kolorowe. Tu jest zwykły, a tu są brokatowe. Brokatowe są najlepsze zawsze. I jedna kreska. Stąd wszystko.
To jest bardzo fajne. Podobne właśnie do takich otwieranych. A tutaj yy, pokażę zeszyty. Tyle mam zeszyt. Zaraz się widzimy, bo muszę coś, bo muszę coś tylko zjeść. Okej, i ja wam pokażę zeszyty. Brzuch mnie trochę boli. Nie tak bardzo. Dobra. Kolejny y, zeszyt pierwszy to jest chemia. Do chemii. Ten zeszyt mi się właśnie spodobał, bo są tutaj takie eliksiry. Ym, to są te, nie wiem jak się to nazywa. Pierwszy raz będę miała chemię i boję się trochę. Ale mam nadzieję, że będzie fajne. Kolejne wejście do fizyki. Do fizyki, to jest do fizyki. Widać, że to jest do matmy. Do fizyki, bo tu jest matma. Nie wiem, że to jest fizyka, ale widać, że to jest podobne do matmy i mam nadzieję, że to, że to będzie fajne. Kolejny to jest język polski. Ten mi się tak średnio podoba, ale to mama wybierała. Yy, tu są buty. Nie wiem, co tu pisze na dole. Może wy zrozumiecie. A na górze jest język polski. Dziwnie to brzmi. Kolejny zeszyt jest stary do techniki, do, tech, do techniki. Tutaj już to jest z tamtego roku zeszyt. I tutaj się, słuchajcie, nic nie ma, tylko mam nadzieję, że przyda się. Kolejny zeszyt kupiony też. To jest do geografii. Wszystkich zeszytów nie kupuję, ale no cóż, to będzie przydatne, bo mam się do geografii tamtego roku, który jest jeszcze działa tego tu. To jest puste, bo to on jest nowy. Będzie za rok czy za miesiąc, jak mi się skończy zeszyt. Fajne jest też. Yy, to też jest z tamtego roku, bo to jest nie, to było dwóch roku. A, dobra, pokażę wam. Tu macie żółtą klasę, bo tekst, co tu widzicie tutaj, to to są z piątej klasy, ten zeszyt jest z piątej klasy. A tam tutaj, tutaj też nie skończyłam, tylko tutaj będzie do piątej klasy zeszyt. Kolejny zeszyt też kupiony, to jest do angielskiego. Mamy tu A B C, flaga angielska, tego i pisze angielski, a tego spoko. Kolejny zeszyt to do, do matematyki. Bardzo, bardzo fajny. Znaczy, ja nie lubię takich zeszytów, ale no cóż. Tu też nic nie pisałam. Znaczy, pisaliśmy tutaj w przodu. Pisaliśmy. Ale no cóż, to wszystko z tej strony. Jeszcze tam mało rzeczy zostało. Chyba ostatnie. To są kleje. Wam pokażę, jakie mam.
Takie. E, pokażę wam najpierw te. Te kleje są bardzo fajne. Duże i się szybko nie skończą. Ja nie wiedziałam w ogóle, że mam kleje w domu. To w ogóle mam kleje. I sobie kupiłam nowy. No to znaleźliśmy trzy w domu kleje. Jeszcze działają, bo są nieotwarte, tego bardzo się cieszę. No i klej kupiony, bo nie wiedziałam, że mam. Tupifesi, rychly, nie wiem co tupife, jakby to po, po, po polsku jest. Jest taki mały klej i ja się bardzo zdziwiłam, bo jest taki mały, to i to się otwiera. Taki mały. I to jest taki mały klej. I trzeba, bo ten korek można, można zgubić. I z tej strony mi się wydaje, że to wszystko, bo tutaj nic już więcej nie mamy. No to z tej strony wszystko. Ja się tutaj pakuję już do szkoły, bo na pewno niektórzy nie cieszą się. Ja się, słuchajcie, cieszę, co bardzo dziwne jest. Ja tylko, słuchajcie, ten piórnik zabieram i to. Tego piórnika nie zabieram, może będzie przydatny, ale na razie tego psaka piórnika nie zabiorę. Yy, mam nadzieję, że niektórzy, niektórzy cieszą się, że wracają do szkoły, bo ja się nie cieszę. A czemu ja się nie cieszę? A czy nie chodzi, że ja się nie cieszę, tylko ja mówię, że ja się bardzo cieszę. Trochę. Cieszę się tak, że wraca pani, pani z polskiego moja po wakacjach. Ym, nie jest zła. Ym, poznam, spotkam właśnie moje koleżanki, panią i coś. Nie cieszę się, że nie mamy muzyki i plastyki. Najgorzej, że muzyka zapadła. Ale mam nadzieję, że będzie jeszcze muzyka kiedyś. W ósmej klasie będzie muzyka, może. Tego mam nadzieję.